W tym roku to już 14. edycja ogólnopolskiej kampanii Odważni Wygrywają, w której mówimy bardzo szeroko i bardzo głośno na temat profilaktyki raka jądra. To temat, który jest szczególnie skierowany do osób młodych, co jest podyktowane niewątpliwie statystyką, ponieważ rak jądra jest nowotworem najczęściej diagnozowanym u bardzo młodych mężczyzn. 14. edycja kampanii w tym roku to oczywiście szereg różnych bezpłatnych dla mieszkańców nie tylko Gdyni, ale Trójmiasta różnych wydarzeń. Promujemy te działania szczególnie w obszarze edukacyjnym, ponieważ kampania Odważni Wygrywają to nie tylko listopad, który jest poświęcony męskiemu zdrowiu, to działania całoroczne, które prowadzimy w szkołach, w różnego rodzaju firmach i instytucjach, właśnie działania edukacyjne. A w listopadzie wychodzimy w taką szeroką przestrzeń publiczną, zapraszając wszystkich Państwa do aktywności fizycznej, która niewątpliwie jest jednym z czynników profilaktyki zdrowotnej.
Jednostka Wojskowa Formoza w dniu 4 listopada bieżącego roku, w sobotę, organizuje wspólny trening sztuk walki na plaży miejskiej w Gdyni. Celem właśnie między innymi rozpropagowania tej szczytnej akcji poprzez organizację właśnie aktywnego wypoczynku na świeżym powietrzu, czyli tak jak my lubimy bardziej, jak my lubimy to najbardziej realizować, no żeby po prostu ludzi w ten sposób zarówno zachęcić do aktywnego spędzania wypoczynku na wolnym powietrzu, ale też przedstawienia informacji na temat właśnie tego zagadnienia, jakim jest profilaktyka raka jąder.